A co właściwie stało się z naszym światem? A może właśnie to, co stało się z szóstym sezonem serialu The Crown? Łukasz Karpiel, P C H dwadzieścia cztery T V, program Prawy Prosty, witam serdecznie. A jest ze mną pan Arkadiusz Stelmach, wiceprezes Stowarzyszenia Kultury Chrześcijańskiej imienia księdza Piotra Skargi. Kłaniam się nisko, szczęść Boże.
Szczęść Boże, panie redaktorze, szczęść Boże państwu.
Szanowni Państwo, takie rozmowy, to wszystko, co dzieje się na naszym kanale, produkcje filmowe, portal, et cetera, to jest możliwe tylko i wyłącznie dzięki Państwa wsparciu, za które najserdeczniej dziękuję i ośmielam się prosić o dalsze wspieranie tego, co robimy, bo widzą Państwo, co się dzieje i bez niezależnych mediów, takich naprawdę niezależnych mediów, będzie, będzie bardzo trudno. A polecam uwadze naszych czcigodnych widzów film Watykan w cieniu tęczowej gwiazdy. Jak wesprzeć i zobaczyć ten film przedpremierowo, wszystko w opisie naszej rozmowy. A propos filmów. The Crown, szósty sezon, ten medialny, medialny kopciuszek kończy swoje życie gdzieś w tunelu w Paryżu. Serial wzbudza, wzbudza emocje. I z jednej strony można by sobie zadać pytanie, no dobra, ale to po co o tym rozmawiać? Po co o tym rozmawiać? Jakieś takie pudelkowe historie, ale ja myślę, że i mam nadzieję, że Państwo do tego przekonamy, że ten serial mówi nam trochę więcej o naszym zmieniającym się świecie, nie tylko o monarchii brytyjskiej, ale właśnie o świecie, trochę o nas samych, o tym, co się ze światem działo lub stało właściwie, a można też powiedzieć, co zrobiono z tym współczesnym światem.
<clears throat> No tak, panie redaktorze, szanowni państwo, postanowiliśmy zrobić tą rozmowę o tym, o tym filmie, nie dlatego, że jakoś szczególnie, no nie wiem, bardzo mocno się interesujemy może tutaj kinematografią współczesną, ale właśnie tym, że jest to z jednej strony zjawisko, tak jak pan powiedział, bardzo popularne, dużo ludzi ten film ogląda, a ogląda go moim zdaniem dlatego, że film opowiada o sprawach ważnych, bo opowiada o historii królowej Elżbiety, o, o, o historii rodziny królewskiej szerzej i trochę Wielkiej Brytanii na przestrzeni kilkudziesięciu lat, bo w zasadzie narracja tego filmu w poprzednich sezonach rozpoczyna się jeszcze gdzieś tam w, w czasie trwania drugiej wojny światowej. No i w zamiarach chyba twórców ma do, dojść aż do śmierci królowej Elżbiety, więc po prostu w, no, w takim popkulturowym wydaniu filmu możemy przyjrzeć się czasom, w którym żyjemy, w których na przykład no ja już nie żyłem, ja jeszcze nie żyłem, bo, bo opowiada o, o, o czasach właśnie, tak jak mówię, no, wojna, druga wojna światowa, czasy powojenne, ta zmieniająca się rzeczywistość, yy, świata przed rewolucją obyczajową sześćdziesiątego ósmego roku i po.
Mhm.
No to jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe takie lustro, w którym możemy ten świat podglądać. Oczywiście on jest jakoś...
Ale wydaje się, panie prezesie, że tak było. Tak było do tego szóstego sezonu, że była historia, było wydarzenia, a teraz to jest plotki, ploteczki.
No właśnie. No właśnie. Tak, ja myślę, że ja myślę, no bo też tutaj już raz kiedyś z redaktorem Jerzym Wolakiem, redaktorem naczelnym Polonia Christiana, zrobiliśmy sobie taką rozmowę na temat właśnie The Crown parę lat temu. Może tutaj re- realizatorzy podlinkują jeszcze tą naszą rozmowę, yy, tą dawniejszą, bo kiedy, kiedy pojawiły się te, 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 te pierwsze sezony, no to rzeczywiście no wielki hit, yy, że tak powiem, to był, dużo ludzi go oglądało, te, ten serial. Ale jak porównamy to teraz z tym bodajże szóstym sezonem, tak jak ten powiedział, no to jakość jest moim zdaniem gigantycznie inna, na korzyść zdecydowanie tych wcześniejszych sezonów. No bo teraz w zasadzie mamy do czynienia z takim trochę pudelkowym przedstawieniem celebryckiego życia znanych ludzi, a tylko w tle jest ta, ta sfera, która mi się wydaje, no, wyniosła ten film do takiej popularności i wyniosła te postaci historyczne, no, które są jakby tutaj podstawą do tych bohaterów filmowych, do takiej popularności, bo postawię tutaj taką hipotezę, że, że po prostu gdyby nie całe dziedzictwo monarchii brytyjskiej, z jej splendorem, z tymi wszystkimi tradycjami właśnie, wzniosłością i tak dalej. Oczywiście tutaj musimy zaznaczyć, że to nie jest, to nie są bohaterowie naszej bajki, to nie jest monarchia katolicka od wielu wieków i tak dalej, prawda, która bardzo mocno ugięła się przed światem i przed rozmai- ugięła się przed rozmaitymi błędami, to prawda. Natomiast tak jak już kilkukrotnie tutaj mówiliśmy, jest to monarchia, w której przechowały się jeszcze pewne formy, pewien splendor cywilizacji chrześcijańskiej odziedziczony, chcąc nie chcąc, po cywilizacji chrześcijańskiej, którą zbudował Kościół katolicki.
Mhm. No właśnie, ale, ale nie ma pan prezes takiego dysonansu właśnie, skoro mówimy o tych, o tych e, symbolach, że kiedy widzieliśmy tą koronację obecnego, obecnego króla, czy z całym tym pięknym rytuałem, a zdajemy sobie sprawę, jakie życie prowadził, prowadzi, jaką osobą jest, jak, jakimi osobami są wiele z otaczających e, jego, jego, jego życie osób, to, to, to dysonans, to właściwie to, to, to można powiedzieć, że to jest nawet taka, taka parodia i szyderstwo z tych, z tych symboli, że tak właśnie funkcjonujący ludzie potraf- sięgają po takie symbole.
Tak. No, no niestety, to rzeczywiście to dysonans między tym, jak wygląda w tej chwili życie dworu, całej rodziny brytyjskiej, a tymi pięknymi ceremoniami, które widzieliśmy na koronacji króla ostatnio, no jest rzeczywiście powalający. Z drugiej strony mi się wydaje, że no warto docenić mimo wszystko to, że sięgnięto mimo wszystko po no, prawie że niezmieniony, czy, nie, czy nieledwie zmieniony jakby zestaw tych wszystkich pięknych gestów wywodzących się, tak jak powiedziałem, z cywilizacji chrześcijańskiej. Także to może, może nawet warto docenić. Natomiast jak, jakby rozziew między tym światem właśnie współczesnym, który pokazany jest w, tej, w tych początkowych odcinkach tej najnowszej serii, mówimy tutaj, prawda, o, o perypetiach osobistych księ, księżnej Diany i, i jej męża z pierwszego małżeństwa Karola, tak?
Głównie nas interesuje, czy życie osobiste, czy nas, no twórców zainteresowało życie osobiste.
Tak. No właśnie, no i po prostu to jest wielka, wielka szkoda, wielka szkoda właśnie, że nie ma w tym, nie ma w tych częściach tych najnowszych właśnie już, bo tytuł jest, prawda, The Crown, korona, prawda, tam tej korony prawie już nie ma.
Zdrady, plotki. Ale może nie ma w monarchii już korony?
No pytanie właśnie jest, co zostało właśnie z tej korony w samej koronie. Czy ona gdzieś tam już, prawda, nie, nie zaczyna, nie wiem, rdzewieć, pokrywać się jakąś, jakąś czymś takim, gdzie ta, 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 to, ten złoty kolor zaczyna nam gdzieś już zanikać.
Wesprzyj projekt filmowy Watykan w cieniu tęczowej gwiazdy i zyskaj przedpremierowy dostęp. Link do wsparcia znajdziesz w opisie.
No i tutaj, proszę Państwa, no, jak to się mówi, nie, nie chcę spoilerować, ale taka scena, myślę, że to jakoś wiele...
Znaczy na pewno powiemy, że Lady Diana ginie, to, to tutaj uprzedzając fakty.
wiele... <laughs> Natomiast jest taka scena, moim zdaniem, która też, nie wiem, czy w zamyśle twórców to i jaka jest intencja, ja odczytuję ją, ją tak, że trochę pokazane jest to, że właśnie ten stary, wspaniały świat brytyjskiej monarchii, on trąci myszką, a, a po prostu scena jest taka, że w, tam w pierwszych odcinkach tej nowej serii yy, książę Karol yy, filmowy przychodzi do pałacu Buckingham, aby yy, zaprosić swoją mamę, królową Elżbietę, na urodziny swojej yy, partnerki
Camili Parker Bowles.
Kamili. Tak, tak jest. No i y, idąc korytarzem, już mając pukać tam do, do pokoju królowej, y, w korytarzu widzi, jak na y, korytarzu pod ścianą spaceruje sobie mysz. No i on się tak chwilę waha, czy komuś to zgłosić i w końcu nie zgłasza, ale jest to takie, y, takie pokazanie, że wydaje mi się, że tutaj w tym Karolu widzimy jakiegoś nowocześniaka, jakiegoś takiego kogoś, kto przełamuje, prawda, te trącące myszką stare reguły, prawda, no bo on tutaj jednak, prawda, jak to mówią wszyscy romantycy, miłość zwycięża i przełamuje wszelkie bariery, wszelkie konwenanse, również te królewskie.
Także no i, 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 i tak to jest pokazane. Mi się wydaje, że ta, ta siedząca królowa potem w następnej scenie w takim bardzo ciemnym pokoju z, tymi, z tym pieskiem swoim i tak dalej, która nie jest w ogóle zainteresowana wzięciem udziału w tych urodzinach. I bardzo dobrze zresztą, bo tutaj za to właśnie chwalimy królową Elżbietę, że jednak starała się przez całe swoje życie dochować wierności pewnym zasadom.
No właśnie. Mhm.
Natomiast no, to w tym filmie jest przedstawione jako be- bezduszne, że ona nie ma serca dla tego swojego syna.
Tak, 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 tak.
No i właśnie i w, i w kontekście tej myszy, która tam y, sobie harcuje, chodzi po, po pałacu, to takie mam wrażenie właśnie, że, że to jest takie wskazanie jednak, że to jest jednak tej, świat tej królowej Elżbiety, to jest taki świat właśnie bezduszny, odchodzący, zastygły i tak dalej, a tu idzie jakaś nowa dynamika, jakiś nowy ferment się, się, się wytwarza.
Harcuje. Mhm. Ale może właśnie to pokazuje też, niekoniecznie ta scena, ale, ale te, ta, co dużo mówić, taka śmieszność i, i pudelkowatość tego, tego seria, tego, tej części serialu, tego szóstego odcinka, ale też samej tej, tego, co się stało monarchią, że co się dzieje ze światem, jeżeli odrzuca moralność. Bo proszę zwrócić uwagę, tak naprawdę w tym szóstej części interesują nas, i nas, no w sensie tych, którzy ten film wyprodukowali, a i pewnie oglądają, właśnie kwestie tylko osobiste, tylko kwestie emocji.
No właśnie.
Tu już nawet polityki nie ma, albo jest jakaś tam gdzieś na, mar- na marginesie.
No, bardzo moim zdaniem na marginesie właśnie. O ile jeszcze w tych pierwszych sezonach my rzeczywiście widzimy, że nawet ta monarchia, która tak naprawdę no, ma bardzo ograniczone prerogatywy Wielkiej Brytanii, no bo jak to się mówi, królowa panuje, ale nie rządzi, ale mimo wszystko jednak ta rodzina królewska, królowa uczestniczy w ważnych wydarzeniach. No, pamiętamy te, te, te spektakularne odcinki, wizyta małżeństwa Kennedych w pałacu Buckingham, wizyta załogi Apollo, tych, prawda, zdobywców Księżyca.
Mhm.
Bardzo ciekawe rzeczy.
A teraz jest wywiad Diany, w którym ona opowiada, jak ją Karol zdradzał, albo nie pamiętam, czy ona zdradzała też Karola.
No to jest no, coś niesamowitego.
Tylko tyle.
To jest właśnie coś, to, to, to właśnie pokazuje też no, pewną tendencję w, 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 tych, w, tych, w tej, prawda, drugiej połowie, już kończącej się drugiej połowie dwudziestego wieku, którą pokazuje ten film, bo jesteśmy w latach dziewięćdziesiątych w tym, w tym filmie.
Mhm.
No i rzeczywiście, no, wydaje mi się, że, że rodzina królewska staje się coraz bardziej taką rodziną właściwie celebrytów, a coraz mniej jest to rodzina faktycznie królewska, która ma wpływ i jakieś aspiracje wpływania na dobro wspólne, no bo władza ma takie zadanie dane przez Pana Boga, żeby troszczyć się o dobro wspólne. I tutaj tego wszystkiego nie widzimy. To jest też pytanie właśnie o to, czy to też nie pokazuje trochę, jak mimo wszystko, jak traci na znaczeniu sama Wielka Brytania.
Mhm.
I pytanie jest właśnie o przyszłość, no, jak to dalej z Wielką Brytanią będzie i w ogóle z tym globalizującym się światem, w którym...
No na pewno nie jest tym imperium, na którym nie zachodzi słońce, tak jak kiedyś mówili.
No tak, no tak.
Ale jeszcze właśnie wrócę do, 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 do emocji i do tego, co w tym, co w tym szóstym sezonie, sezonie rządzi.
Kwestia życia na pokaz. To jest też dosyć symptomatyczne tutaj i Diana, już wspomniałem o tym wywiadzie, ale też i monarchia odkrywa to, że można się tym życiem pochwalić. I tutaj jest dla mnie najbardziej uderzające, nie wiem, co pan, pan o tym uważa, że w pewnym momencie wydaje się, że to, to zainteresowanie medialne jest czymś, co można sterować, a tak naprawdę ono się okazuje, no, naturalne to jest przerastać i tak naprawdę potem jest oskarżane o de facto o śmierć. No bo można z tego serialu wyciągnąć taki wniosek, że oto Diana ginie, bo ci dziennikarze za nią pędzą. Pewnie w bezpośredni sposób tak, ale trzeba zadać pytanie, no właśnie, jak, jeżeli się wystawia to życie na pokaz, to nie jest tylko ten miły moment, w którym można się krygować w stroju kąpielowym, pokazywać się tak, tak, tyle i koniec, ale że to będzie eskalowało.
No właśnie, ja myślę, że to jest, że to jest taki problem, który się nieraz już w historii pojawił. Na przykład mam tu, mam tu na myśli taką postać historyczną, tragiczną też, cesarzowej Sisi, Elżbiety, żony Franciszka Józefa, tutaj kiedyś nad tymi terenami Polski panującego, bo jak w końcówce rozbiorów naszych, prawda, no to Kraków, prawda, należał do Imperium Austro-Węgierskiego. No i ona też była taką tragiczną postacią takiej osoby, która nie chciała jakby zaakceptować swojej roli. Swojej roli właśnie cesarzowej, która no rzeczywiście jest to ogromny krzyż i ciężar, bo sprawowanie rzetelnie funkcji monarchy, czy żony monarchy w przypadku cesarzowej Elżbiety, no niesie ze sobą pewien, pewien krzyż i pewien gorset takich, takiego życia, które, wobec którego mam wrażenie, że nawet życie w jakimś klauzurowym klasztorze typu, nie wiem, Benedyktyni, Kameduli czy Kartuzi jest w pewnym aspektach lżejsze niż to, co musi wycierpieć i co musi znieść właśnie taki monarcha, który jest rzeczywiście na widoku, który musi cały czas się pilnować i aby nie zgorszyć poddanych, aby dawać dobry przykład. I jeśli taką, tak rzeczywiście monarcha do, do swoich zadań podchodzi, no to staje się człowiekiem wielkim. Tak jak wielkim człowiekiem był moim zdaniem cesarz Franciszek Józef, jak wielkim człowiekiem był jego syn, który musiał na wygnaniu spędzić swoje życie, czyli błogosławiony cesarz Karol Habsburg, prawda? No to to jest właśnie, to jest właśnie problem, że to jest pewne wezwanie i powołanie do pewnego, do, do podjęcia pewnego krzyża. Widać to było bardzo dobrze u Jana Pawła drugiego, papieża z kolei, tak, który wziął na sobie krzyż i brzemię no, rządzenia Kościołem.
bycia wikariuszem Chrystusa na ziemi, czy u Benedykta szesnastego, prawda, jakie to było bardzo trudno, no w końcu nawet abdykacja się przydarzyła papieżowi Benedyktowi szesnastemu, który oficjalnie mówił, że on nie mógł już dźwigać dłużej.
Mhm.
Ale nigdy nie był autorem żadnego skandalu, nigdy niczego takiego nie zrobił, żeby celebryci musieli, znaczy nie celebryci, przepraszam, tylko paparazzi musieli za nim biegać i polować, że na jakąś taką, prawda, dwuznaczną sytuację, żeby gdzieś, nie wiem, skompromitować.
Mhm.
Tu niestety wybory życiowe i księżnej Diany, i różnych innych przedstawicieli rodziny królewskiej, poza w zasadzie królową świętej pamięci Elżbietą i jej mężem, którzy w zasadzie nie dali nigdy pożywki dla paparazzi, pożywki dla plotkarskich gazet.
No, bo być może oni mieli coś do zaproponowania światu, coś innego niż tylko e, kąpiele, niż tylko opalanie się na drogich jachtach, czy jakieś szaleństwa.
A no właśnie, a no właśnie, tak. A tutaj właśnie, a tutaj co my mamy, tak? Co, co, czym w tym filmie nas e, twórcy epatują, prawda? No pieniędzmi, tak? Jachty, e, Saint-Tropez, e, prawda? Jakieś bogactwo, sklepy jubilerskie, jakieś, no, no, no rzeczywiście złoto, przepych, ale taki, taki, no,
A to jest ciekawe, akurat przepraszam, że wejdę słowo, że schronienie w pewnej scenie daje sklep jubilerski.
to dokładnie tak, tak.
To nie jest, nie jest przypadek. Tutaj to epatowanie tym jest...
No właśnie, więc, więc to, to złoto, rzeczywiście te złote pierścionki, złote zegarki, jakieś takie no limuzyny eleganckie jeżdżące.
jest... Mhm.
No ale to w zestawieniu, mówię, choćby z, tą, z, tą, z tymi początkowymi seriami tego, tego serialu, no moim zdaniem właśnie pokazuje pustkę, pokazuje pewną pustkę.
No. I to jest to właśnie, od czego chciałem, od tego zaczynałem, że to z jednej strony, bo ten, ten sezon jest krytykowany za to właśnie, o czym mówimy, że się skupia na plotkach, skupia się na tym złocie i tak dalej, i tak dalej.
No.
No ale na czym ma się skupiać, jak tam nic więcej nie ma w tym wszystkim?
No, no są jeszcze emocje, są jeszcze, i są jeszcze emocje, prawda?
No i są jeszcze emocje, no.
Em, emocje Karola, który przeżywa to, że królowa nie akceptuje jego, jego rozwodu i, i jego, jego, prawda, związku z Kamilą. Emocje Diany, która przeżywa no, rzeczywiście ten, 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 ten rozpad swojej rodziny, emocje dzieci Diany i Karola, prawda? Jakieś tam też pojawiają się emocje no, potem po śmierci na, na dworze królewskim, więc jest dużo tych emocji, a gdzieś, prawda, wyparowuje z tego filmu no, ta korona właśnie.
Mhm.
To, to,
No, ta korona wyparowuje z filmu, ale też jestem pewny, że wyparowuje też z, naszych, z naszego czasu. Tu nie ma korony.
no właśnie.
Tu są emocje, tu jest blicht, tu jest pieniądz. Nie ma korony. Władza albo ucieka, albo, albo jest parodią samej, samej siebie. Pod tym względem to, to przez jakąś mądrość pokazuje ten serial. Zwróćmy uwagę, nie ma akcentów religijnych, a jeżeli jest akcent, to raczej związany z wyznaniem właśnie Al-Fayeda.
Tak, to ciekawe, że bardzo, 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 bardzo no, wymownie i ładnie nagrana scena ceremonii pogrzebowych w meczecie, prawda, gdzie, gdzie jest tutaj pogrzeb właśnie tego Dodiego Al-Fayeda.
z taką powagą zrobiona. No i
Ja myślę, że ona jest dość symboliczna, ona pokazuje, jaki świat wejdzie.
tak, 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 tak.
I on będzie miał ceremoniał prawdziwy, on będzie przekonany do tych symboli, nie będzie traktował ich jako takie świecidełka, na których można zarobić. I to...
I, I świat poważnych mężczyzn, którzy w tym meczecie, tam jest wyraźnie to pokazane, prawda, że tutaj mężczyźni, w tej drugiej części dopiero tam się modlą kobiety.
Mhm.
Tak, no to, to jest tak bardzo serio pokazane i zresztą no, postać nawet tego starego Al-Fayeda, czyli, czyli ojca tego Dodiego, no to też jest taki człowiek naprawdę, który, który no, osiągnął w życiu pozycję materialną spektakularną i jakby wie, czego chce, tak?
Mhm.
To jest taki arewista, który rzeczywiście, no, natomiast
Mhm. I o ile on jeszcze chce być Brytyjczykiem, tak naprawdę, bo to marzenie gdzieś tam jest takie, żeby to Brytyjczyk, to ale mam wrażenie, że ten świat, który wkracza, który jest pokazany, tak jak pan powiedział, doskonale w tej scenie, on już nie potrzebuje tej brytyjskości.
tak,
On ma już swoją wartość, siebie uznaje za wartość i już się nie będzie z tymi, z tą koroną <coughs> liczył.
tak. Dokładnie. No tutaj jest też takie gdzieś tam wspomniane, prawda, że jak królowa się dowiaduje tam w tym Balmoral Castle w Szkocji o śmierci Diany, no to jedną z takich decyzji, która tam jest, żeby zarządzić jakieś codzienne nabożeństwo, więc jeszcze tam coś jest. I tutaj też wrócę do tego, że w tych pierwszych sezonach mnie to, mnie to uderzyło, że tam jest, wydaje mi się, że ze trzy razy pokazane, jak Elżbieta modli się.
Tak, tak. Przy łóżku.
I to modli się nie na zasadzie takiej, że jest pokazowe, pokazowa ceremonia jako część jakby życia publicznego dworu, ale prywatnie modli się w swoim, przy swoim łóżku, co jest no też bardzo piękne.
Mhm, nie, nie, nie. Tak, przy łóżku, przy... Tak, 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 tak.
Podejrzewam, że tak było, że, że ona rzeczywiście jakieś życie duchowe starała się prowadzić.
Nawet jeśli tkwiła w błędzie herezji, ale, ale jednakowoż, można powiedzieć, traktowała ją poważnie swoje wyznanie, natomiast nie było to elementem jakiegoś, oczywiście.
Tak, w błędzie herezji, ale, ale jednak tak jest. Tak, tak, tak. No miała kapelana anglikańskiego swojego, no tam w cudzysłowie kapelana, no bo to wiadomo, ale, ale, ale jakieś tam, jakieś odniesienia w niej życiu do, do religii były. No,
Teraz już będzie tylko odniesienie do religii Alfajetów, ewidentnie, i to, i to, i to widać. No i właśnie, tutaj jeszcze przejdziemy do takiej, takiej myśli, że cały ten właśnie serial przez to, że nie ma się o czym zajmować, że tak powiem, staje się z takiego prestiżowego dramatu taką opowiastką o plotkach i tak dalej, i nic, nic, niczym więcej.
tak, tak, tak. A my możemy już podejrzeć, o czym będą kolejne sezony, no bo przecież wiemy, jak potoczyło się życie członków rodziny do naszych czasów, prawda? No mamy tą też znowu tą, tą telenowelę, prawda, z, yy, Z bratem Williama, który w końcu wyjechał gdzieś do Stanów Zjednoczonych ze swoją żoną i no, no i to tutaj niestety nie mamy chyba dobrych przypu- przypuszczeń i przewidywań co do...
Tak, tak, tak. Który też się zdążył, nie wiadomo, czy rozwieść i tak dalej. Ale możemy z tego dobry wniosek wyciągnąć. Tak się kończy, e, mówiąc delikatnie, e, naciąganie reguł moralnych albo życie w poprzek tych reguł, nie?
Tak, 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 tak.
Odrzucenie ich.
A czy tutaj nie możemy też, panie redaktorze, zastosować tych słów Pana Jezusa, prawda, że o tym, że wy jesteście solą świata. Ja to oczywiście to trzeba jakby przykroić do tego, że tutaj nie mówimy o katolikach, ale mówimy o teorii chrześcijanach, anglikanach, ale w tym sensie, że jednak są to jakieś elity społeczne. Jeśli te elity społeczne nie dają dobrego przykładu, no, bo takie te perypetie różne ich moralne i tak dalej pokazują, że niestety nie dają dobrego przykładu, to jest to trochę tak, prawda, zachowując proporcje, też utrata właśnie, że ta sól też traci swój smak.
Mhm.
No i
A potem się jest łatwo rozgrzeszać, a co dopiero jak się można rozgrzeszać, jak na przykład, nie wiem, duchowni dają zły przykład.
tak.
Jak się można łatwo rozgrzeszać?
Ach, no.
Jaka jest też odpowiedzialność? To, o czym Pan mówił doskonale, że władza i pozycja to jest też odpowiedzialność, a tak naprawdę odpowiedzialności się nie chce, nie?
Tak, tak. Ogromna odpowiedzialność.
Chce się bawić, natomiast odpowiedzialność jest czymś, czymś obciążającym.
Mhm, mhm. No tak. Dlatego też mówię, no, sól traci swój smak i widzimy to w różnych miejscach, że ta sól traci smak. No i dlatego też potem, no jak potem, potem nawet takie produkty popkulturowe, które opowiadają o tej soli, no to też są niezbyt smaczne.
Mhm.
I
No właśnie, bo nie ma, nie ma tak naprawdę o czym opowiadać. Jeszcze dwa zdania, bo tutaj mamy do czynienia i od którychś odcinków już tym, z tym fenomenem, jeśli można tak powiedzieć, bo tak to było przedstawiane, właśnie Lady Diany, która przecież była nazywana potem królową ludzkich serc, królową, królową z ludu.
tak.
Taka bajka niestety, o, która źle się kończy, o Kopciuszku. I ja myślę, że to jest też taka, taka, taka myśl, która przyświeca trochę zainteresowaniu, myślę, temu serialowi, że ludzie tak patrzą i mówią, o, to nie tylko mi się źle dzieje, ale bogatym i sławnym też się dzieje. Tutaj taka tendencja do, do takiego podglądania jakaś wychodzi, mam wrażenie.
No tak, no to, to ja myślę, że to jest taka sama tendencja, jaka towarzyszy wszystkim tym, którzy czytają gazety plotkarskie, po, czytają plotkarskie portale.
Mhm.
No tak, no, no ta ciekawskość właśnie taka i chęć podejrzenia, jak, co tam u wielkich, że my z naszymi problemami, mniejszymi czy większymi, nie jesteśmy też sami, ale oni też mają swoje różne zgryzoty, problemy i tak dalej.
Mhm, ale, ale ciekawą jest tutaj ostatnie zdanie, ostatnia kwestia, ale taka sprzężenie zwrotne, bo tak naprawdę ci ludzie patrzą na to, co tam się dzieje, ale przecież ci te ludzie znani z tego, że są znani, oni sami też epatują tym tak naprawdę, widząc ten biznes, no chyba, że się źle skończy i potem jest wielki płacz, że jest hejt, na przykład.
No, no to jest dla mnie osobiście no, niezrozumiałe, no ale jest takie zjawisko faktycznie tego, tego, że ludzie zabiegają o to, żeby być po prostu znani z czegokolwiek.
Mhm.
Jak, jakkolwiek by nie mówili, dobrze czy źle, ważne, żeby mówili, tak? To jest to słynne, słynne zdanie, które myślę, że niektórzy niestety politycy demokratyczni sobie biorą do serca.
Mhm.
No, nawet w naszym Sejmie nieraz mamy takie wrażenie, że nieważne co się mówi, ważne, żeby coś takiego powiedzieć, żeby zszokować i żeby wylądować na drugi dzień, na, czy jeszcze tego samego dnia na pierwszych stronach portali internetowych i w telewizji się znaleźć. No i to jest niestety bieda, dlatego że
I wtedy władza się przeradza w kogoś takiego, który patrzy, jakie są słupki. A nie chce rządzić, tylko a co zrobię?
tak, tak. A gdzieś wyparowuje z tego właśnie korona, czyli to, to współ, wspólna troska o dobro wspólne.
Mhm.
Gdzie, gdzie tutaj jest, mówię, ten ideał władzy, który jeszcze pogański Cyceron nam chciara, starał się <laughs> przekazać, tak? No to, to jesteśmy gdzieś na, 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 na daleko, daleko od tego, od tego, coraz dalej i to aż no, nie napawa to optymizmem.
Mhm. Otóż to, ale mówię, serial, nie wiem, czy chciał, chciano tak, czy twórcy zamierzeni, zamierzali to zrobić, czy to mimochodem wyszło. Myślę, że dużo mówi o świecie współczesnym, nie tylko o Wielkiej Brytanii, ale o tym właśnie, jak pan doskonale powiedział, o tej koronie, która, która znika, której jest coraz mniej. Myślę, że tą perspektywę też warto, warto podkreślić.
Tak jest.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan Arkadiusz Stelmach, wiceprezes Stowarzyszenia Kultury Chrześcijańskiej imienia księdza Piotra Skargi.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panie redaktorze. Szczęść Boże Państwu.
Szczęść Boże. A ja nazywam się Łukasz Karpiel, a to był program Prawy Prosty. Kłaniam się nisko i do zobaczenia.